Pod koniec roku 2018 firma Finalmouse pokazała myszkę Air98, którą zrobili we współpracy ze znanym streamerem Ninja. Myszka ta była inna na dwa sposoby. Po pierwsze, cena. Ona kosztuje 1000 zł. Po drugie, dziury, po prostu dziury i od góry, i od dołu. Podstawowym pytaniem było, po co zrobili takie dziury? Także zrobili to w celu zmniejszenia wagi. Zmniejszenie wagi miało dać po prostu mniejszy opór w ręce, kiedy przemieszczamy myszkę. Minęło już kilka miesięcy od premiery tamtej myszki i inne firmy podłapały ten trend oraz zrobiły swoje własne wersje myszek z dziurami. Jedną z takich myszek jest Glorious Model O, którego właśnie pokazuję na materiale. Jest to myszka dostępna za 219 zł aktualnie, więc jest to cena 1/4 w stosunku do oryginału. Czym ona się różni i do czego ją można porównać? Kształt myszki przypomina Zowie FK1, która jest 50 zł droższa, a ma gorszy sensor. Także tu już widać, że za swoją cenę ma na pewno dobry sensor. Poza tym to tak naprawdę standardowa myszka. Dwa przyciski boczne, dwa przyciski główne, scroll. Także podstawowym pytaniem jest to, czy te dziury faktycznie coś dają. Ja tutaj sam nie chciałem dawać opinii, dlatego po prostu spytałem kolegów, koleżanki, co sądzą o tej myszce. I tak naprawdę w zależności od tego, co robili, uważali to za zbędny bajer albo coś, co faktycznie coś daje. Osoby, które używają komputera do jakichś Simsów, projektowania grafiki w Photoshopie, stwierdziły, że nic to nie daje. Osoby, które grają w Lola, stwierdziły, że nie ma tu żadnej różnicy tak naprawdę i jest to jedynie kwestia przyzwyczajenia. Natomiast osoby, które grały w szybkie strzelanki typu Fortnite, stwierdziły, że faktycznie ta waga coś daje, ponieważ jest mniejszy opór przy ruszaniu tą myszką. I tak jakby szybciej możemy przełożyć ruchy własnej ręki, bo nie ma tego ciężaru myszki. Ważną rzeczą jest jednak to, że nikt nie stwierdził, że jest to coś gorszego. Każdy powiedział, że nie ma różnicy albo jest faktycznie lepsze. A właśnie komfort to jest takie coś, co widziałem, że na grupach facebookowych było podważane, że to nie będzie wygodne, no bo jednak to są dziury i to będzie boleć, będzie się odciskać. Prawdę mówiąc też miałem takie obawy, ale nic się tutaj nie odciska, ponieważ kładziemy tylko śródręcze, to nie jest jakaś tam duża waga. W innych myszkach są dziury również na bokach i tutaj to może się już odbijać, ale no nie miałem, to nie wiem. Jeżeli chodzi o takie obawy, to wiedziałem też, że dużo osób myślało, że no to się szybko zabrudzi, no i co dalej. Także po pierwsze, te dziury są na tyle duże, że możemy bez problemu przełożyć coś typu patyczek do uszu i po prostu przeczyścić. Teraz na materiale widzicie takie urywki, jak to wygląda w środku po miesiącu użytkowania. Aczkolwiek jeżeli byśmy chcieli ją otworzyć i wyczyścić, to jest jedna wada związana z tą myszką, ponieważ mogłaby być po prostu śruba, która trzyma wszystko I po odkręceniu jej po prostu moglibyśmy otworzyć tą myszkę. Niestety taka śruba jest pod ślizgaczami, więc jeżeli byśmy chcieli otworzyć myszkę, no to musimy zerwać ślizgacze, a później podobnie nakleić, no już nie jest tak łatwo. A można je w dodatku zniszczyć, no to już w ogóle. Jak sensor sprawia się w grach, no to chyba nie będzie zaskoczenia, bo jest doskonale. To jest cecha każdej myszki na Avago 3360. Nie widzę sensu pokazywania testów na predykcję, interpolację i tak dalej, bo to jest najwyższy poziom tak naprawdę. Jeżeli myszka by nie miała najwyższego poziomu, a kosztowała 200 zł w górę, no to powinna w ogóle nie być sprzedawana tak naprawdę. Według mnie bardziej się liczy po prostu feeling tej myszki. Także ja testowałem w dość szybkiej strzelance, jest to Half-Life 1 na multiplayerze. I jak widać, robię tam różne skoki, przesuwam myszką. Sensor nic nie wariuje, wiadomo, ta cena no to w końcu nie będzie wariować. Przez to, że ona jest lżejsza, to tak naprawdę można zauważyć, że mi celownik tak troszkę lata lewo-prawo. Ja tutaj mogę sobie bardzo fajnie docelować tak naprawdę, ponieważ no, ruchy są przenoszone jak najszybciej, ponieważ jest to lekka myszka. Ale z drugiej strony, jeżeli gram na takiej standardowej myszce, co ma powyżej 100 gram, no to nie ma jakiejś przepaści, nie ma to tak, że nagle mi wlatują same heady, a tam mi nic nie wlatuje. To jest bardzo mała, ale jednak już zauważalna różnica. Ale jednak jeżeli miałbym myszkę, która i tak dobrze działa, no to nie zmieniałbym na nią tylko z tego powodu. Idąc dalej, widzimy, że są światełka RGB, więc również jest oprogramowanie do tej myszki. Ono jest normalnie w języku angielskim i według mnie design jest taki mocno z lat 2004, coś takiego. Także ja zrobiłem bardziej eleganckiego skina oraz przetłumaczyłem ten język. Także jak ktoś chce takie moje modyfikacje, to może je sobie pobrać, link będzie w opisie i może je sobie wkleić do folderu oprogramowania. Jeżeli wybierzesz te pliki, to będziesz miał nowego skina, jeżeli te, to język, a jeżeli wszystko, no to wszystko wiadomo. Także oprogramowanie jakoś tam nie wyróżnia się za bardzo. Mamy tu kilka trybów RGB, możemy zrobić stały kolor i tak dalej. Nie ma tutaj naprawdę o czym gadać, każda myszka RGB takie funkcje posiada. Przejdźmy do podsumowania tak naprawdę całego rynku myszek za 200 zł. Ogólnie myszki za tyle różnią się bardzo mało. Czy to bierzemy SteelSeries, czy to bierzemy Logitecha, te myszki są doskonałe tak naprawdę i różni je waga i kształt. I to jest według mnie taka rzecz, na którą najbardziej powinniśmy zwrócić uwagę. Nie to, czy to sensor jest troszeczkę lepszy, a tu mamy jakiegoś tam specjalnego. Nie. Zobaczyć, jak ta myszka leży. I wystarczy pójść do jakiegoś Media Expertu, RTV Euro AGD czy coś takiego i zobaczyć jakąś podobną myszkę po prostu rozmiarowo, zobaczyć w internecie, jakie ma wymiary, zobaczyć, jaka jest wysoka i tak dalej. No i na tej podstawie już możemy wiedzieć, jaka nam będzie pasować, jaka nam nie będzie pasować. Ta konkretnie myszka, którą recenzuję, czym się wyróżnia? Tak naprawdę tylko tą wagą. Według producenta te dziury mają pomagać na wentylację, że ręka się nie będzie pocić, ale mi ręka się pociła na tej i na innych. Pocą mi się głównie końcówki palców po prostu, opuszki. I tutaj nie ma wentylacji na opuszki, tylko na śródręcze, więc to mało pomaga i ja i tak muszę o coś wycierać dłoń po dłuższym graniu.
Także myszkę polecam każdemu, kto chce grać w szybkie strzelanki, czy uważa po prostu, że lekka myszka będzie dla niego lepsza. Jeżeli miałbym myszkę, która mi pod każdym względem pasuje i nie widziałbym problemu w wadze, to nie zmieniałbym na tego Gloriousa, ponieważ różnica no nie jest aż taka duża. Być może wasze odczucia są inne i ta waga powoduje, że macie sporo lepszego skilla. Także jeżeli ktoś ma już tą myszkę, czy jakąś inną z takich dziurowatych, lekkich myszek, to niech da znać, czy dla niego to jest lepiej, czy gorzej, w jakie gry gra, na jakiej czułości. Także to by było na tyle. Myszka bardzo dobra, ale nie rewolucyjna. Pozdrawiam.
I drop bombs.